Włącz myślenie, odrzuć autorytety, idź pod prąd, przestań myśleć stadnie, myśl niezależnie. Te i inne podobne hasła często towarzyszą różnym publicystycznym tworom. I chociaż pozornie mają one wyrażać pochwałę racjonalności, są raczej manipulacją i najczęściej z rozumem nie mają wiele wspólnego. Ich celem nie jest bowiem rzeczywiste wyzwolenie umysłu z błędnych schematów myślowych, ale emocjonalny szantaż. Przyjmij naszą opinię, w przeciwnym wypadku będziesz ślepym głupcem. Albo się wyzwolisz z okowów głupoty, albo przepadniesz. Innej drogi nie ma. Hasła tego typu wykorzystywane są właśnie przez osoby, które wyrażają swoje poglądy, czyli wyrażają własną, osobistą wizję przeinterpretowanej przez nich rzeczywistości. Nie podają oni suchych danych, ani nie nauczają narzędzi, które pozwalają dokonać samodzielnej i krytycznej analizy poruszanych tematów. Często manipulują również różnego rodzaju źródłami, ale w taki sposób, aby specjalnie dobrane dane pasowały do z góry założonej hipotezy. Innymi słowy, nie stwarzają oni przestrzeni dla niezależnej myśli, a raczej starają się przekonać jedynie do własnych opinii. Intrygują, kombinują, przeinaczają po to, aby urabiać. Tak samo jak sami zostali urobieni, tych, którzy nie potrafią, o ironio, samodzielnie myśleć w sposób krytyczny. Zresztą, co oznacza myśleć niezależnie? Czy również niezależnie od rozumu? Myślenie niezależne jest bowiem często wyrazem buntu lub też wyrachowania wszelkiej maści antysystemowców, dziennikarzy niepokornych, bajerantów i mistyfikatorów, atencjuszy, nabieraczy, krętaczy i szarlatanów. Nierzadko głównym celem nie jest uwolnienie ciemnych mas, ale zysk i atencja. W dowolnej kolejności. Z drugiej strony pojawia się również idea porzucenia wszelkich autorytetów. Ale taka przekora potrafi być równie bezrefleksyjna jak ślepe podążanie za głównonurtowym przekazem mediów. Jeżeli przyjmujemy z automatu opinię anty, to trudno tu mówić o własnej opinii. Co najwyżej o mniej lub bardziej świadomym stawianiu się wobec czegoś, aby móc czuć się wyjątkowym lub wyróżnionym.
To wielka słabość ludzi i słabych umysłów. Właśnie dlatego obie te skrajności wraz ze swoimi patologiami stoją względem siebie jedynie w pozornej opozycji. Tak naprawdę stanowią jednak swoje lustrzane odbicie. Dlatego zdecydowanie wolimy zawołanie sapere aude. Odważ się być mądrym. Mądrym, czyli takim, który potrafi dostrzec zarówno prawdziwe stwierdzenie wśród najpowszechniejszych opinii, ale widzi także słuszne uwagi osób poza głównym nurtem debaty publicznej. Już starożytni filozofowie, a za nimi średniowieczni myśliciele co rusz powtarzali, aby dokładnie badać to, co ktoś mówi i myśli, to, jakich używa argumentów i jakie konsekwencje wynikają ze stawianych lub bronionych twierdzeń, ale nie po to, by z góry je przekreślać lub ośmieszać, ale po to, aby móc dostrzec w nich to, co prawdziwe, co może mieć rzeczywistą wartość dowodową i wykorzystać to, by ująć to nieco górnolotnie w dochodzeniu do prawdy, do tego, jak się rzeczywiście rzeczy mają. Warto cenić sobie wiedzę i opinię prawdziwych autorytetów, zwłaszcza w dziedzinach, w których samemu nie posiada się kompetencji. Oczywiście to trochę obraz z idealnego świata, ponieważ jakość współczesnych autorytetów pozostawia wiele do życzenia. Ale zostawmy ten temat. Chcemy tylko powiedzieć, że najczęściej najwspanialsze naukowe dzieła powstają jedynie w oparciu o dokonania innych. Aby widzieć dalej, trzeba, i znów nie mówimy tu nic nowego, stanąć na ramionach olbrzymów. Idealnie niezależne myślenie skazuje człowieka jedynie na błądzenie. Rzadko kiedy udaje się w pojedynkę i w całkowitej izolacji od reszty świata dokonać przełomowych odkryć, również na gruncie filozofii. Jak wiemy, historia est magistra vitae. Historia jest nauczycielką życia. Sama zaś nauka, ale też szeroko pojęta ludzka myśl, jest żywym organizmem, pełnym współzależności, poza którym właściwie funkcjonować mogą albo geniusze, albo szaleńcy. Jeśli więc chcesz naprawdę myśleć samodzielnie, krytycznie i twórczo, musisz posiadać szacunek nie tylko do innych ludzi, zwłaszcza wyspecjalizowanych w danej dziedzinie, ale również do całej myślowej, ideowej, naukowej, kulturowej, społecznej i filozoficznej spuścizny ludzkości, zarówno w wymiarze globalnym, jak i lokalnym.
Podstawą nie jest bycie anty, ani tym bardziej ideologiczne lub zatwardziałe chodzenie pod prąd, ale odpowiednie ukształtowanie własnego umysłu, własnego rozumu, własnych myśli tak, aby potrafić trafnie analizować dane treści, aby móc poddawać je krytycznej, co nie znaczy, że krytykanckiej ocenie, a przede wszystkim, aby w dzisiejszym świecie informacji wykształcić odpowiednie rozumowe filtry wszelkiego rodzaju treści. Nie może samodzielnie myśleć ten, kogo wcześniej nie nauczono myśleć w ogóle.